Wiem, jak się Halinko czuje nauczyciel, jak zachęca, nie ma chętnych, więc dlatego jestem. Dla mnie to nie były pierwsze rekol- Dla mnie to nie były pierwsze rekolekcje, nie pierwsze spotkanie z taką wspólnotą. Nic mnie tutaj tak po ludzku i po Bożemu nie zaskoczyło. Jak Justyna powiedziała, że jedzie na rekolekcje, to ja nie wiedziałam, na jakie rekolekcje Justyna jedzie, ale tak poczułam w sercu, że jadę na te rekolekcje. Nie wiem z kim, nie wiem dokąd, nie wiem za ile, nie wiem kiedy jadę na te rekolekcje. Taka spontaniczna to jeszcze w swoim życiu nie byłam. Przez chwilę nie zwątpiłam, że nie pojadę na te rekolekcje. Przez chwilę nie miałam przeszkód, żeby nie jechać na te rekolekcje. No więc myślę, że mnie tutaj od początku Duch Święty prowadził na te rekolekcje. Nie jestem w jakimś takim zachwycie, że spotkało mnie coś, na co, czego Bóg nie dopuścił, czego Duch Święty nie zapragnął. Byłam spokojna, o nic na siłę nie prosiłam, nie żebrałam, a nieraz tak po prostu, z charakteru jestem inna, tak proszę, błagam, a jak nie otrzymuję, to nieraz się nawet dziwię, dlaczego nie otrzymuję. A tutaj tak po prostu położyłam się na wodę i płynęłam. <clears throat> Nie wiem, jak będzie, jak wrócę, bo zazwyczaj jak ja się naładuję akumulatory, a nie mam takiego wsparcia z, od takich Bożych przyjaciół, to nieraz tak się szybko rozładuję. Także bardzo Was proszę o modlitwę za moją rodzinę, za mojego syna Michała, za moją parafię, w której zostały już takie okruchy tylko Bożych ludzi. I dziękuję Wam, że jestem z Wami, że poznałam takich ludzi. Zapraszam Was, kto by chciał spędzić wakacje w moim mieście, na takiej pustyni. Jestem otwarta. W Nieszawie koło Ciechocinka. Cieszę się, że jestem tutaj i nie jest to przypadek. I myślę, że czuję się na, jak na takich Bożych rekolekcjach. Wiecie, że owoce tego przyjdą jak po zabiegach rehabilitacyjnych. Kiedy wrócę do domu, kiedy wrócę do parafii, to myślę, że wtedy dopiero zauważę takie te owoce, które będę chciała dalej przekazywać innym. Będę chciała, na ile Duch Święty mi pozwoli.
I tak naprawdę to teraz chciałam was wszystkich przytulić do mojego serca. Są takie jedne ręce Jezusowe tutaj w tej grupie, które ogromny wpływ miały na to, co przeżywałam, takie przedłużenie rąk Jezusa. I dziękuję Panu. Tak naprawdę wiecie, że ja wczoraj powiedziałam świadectwo, że ja jestem uleczona, że ja coś czuję, to ja, ja jeszcze w to nie wierzę. Tak nie wierzę, tak? Tak jak gdyby, wiecie, <clears throat> Panie ja, no może ja, no Panie Boże, zobaczymy. I w podświadomości, to wiecie, ta, ta, ta ludzkość taka, to człowieczeństwo, to, ten umysł. No i nawet ja nawet w grupie, ja nawet na marzeniach, ja nawet nie pisałam, że ja mam problem z tarczycą, bo wiecie, no tarczyca nie boli. Tak nawet, nawet nie wiedziałam, że, tak myślałam, że nie ma się czego czepić, a jednak takie miałam światło, że jest problem z tą tarczycą. Chwała Panu. Dziękuję, że jesteście i wiecie co, jesteście bardzo potrzebni. Na chwilę obecną nie jestem w żadnej grupie, nie jestem w żadnej wspólnocie. Ale mam często potrzebę modlitwy, choć w takiej dwu-, trzyosobowej grupie i czynię to. I fajnie, że jestem z Justyną, bo nie jestem sama, więc myślę, że coś tam zadziałamy. Chwała Panu.